Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnym warzywniku tym razem. Znaczy całe to może warzywnik, ale ostatnio szklarnię zwiedzaliśmy tym razem. Tutaj grządki podwyższone. No jak ktoś nie widział, jak to wszystko było robione, co to za grządki z imitacją drewna, ale betonowe, jak to te ścieżki zrobione, to wszystko na kanale jest. Po prostu chciałem dzisiaj tylko pokazać, co tu rośnie. Rośnie niedużo, nie jakoś obficie, bo to było przeze mnie w tym roku zaniedbane przez różne tam osobiste, że tak powiem, problemy, ale może zacznę od tego, co się dzieje dookoła szklarni. Mamy tutaj zestaw donic, co prawda plastikowych, no ale czasem tak trzeba. Mamy różne, a tu może ciekawostka, tu jest piękny jaź, wiecie co się stało, czemu tak mało jest na gronie? Przez trzmiele. Nawet wam taką rolkę nagrywałem, ale nie wstawiłem jej w końcu. Jak jest kwiatek, to większość trzmieli nie do kwiatka wlatywało, tylko nad niego i podgryzało mu tutaj tę główkę tego kwiatka i wszystkie te stronki spadły. Potem, znaczy stronki, kwiaty. No a kilka się ostało. Jest trochę słoneczników takich dekoracyjnych, trochę papryk, czasem jakieś tam ogórki, fasolki jeszcze innego typu. Ale tak wiecie, o tam jakaś papryka jedna wielka, ale jest. Pozaniedbywane troszeczkę, bo no mówię, nie będę tego tłumaczył. Ten sezon jest kiepski pod względem u mnie pogody, był kiepski i też niestety nastroju i wszystkiego. Troszkę mam kwiatów dekoracyjnych, może no, ciężko nazwać to dekoracyjnym kwiatem, ale na przykład ogórecznik, czy nasturcje tu były, czy aksamitki, czy inne nawet maki, właśnie słoneczniki, po to, żeby zwabiać zapylacze. No tutaj też na tej ścianie sprawdziłoby się ta uprawa, tylko dwa moje błędy. Po pierwsze, za dużo wpakowałem do jednej doniczki, bo tu na przykład mamy fasolkę, był ogórek, były dwa słoneczniki ozdobne, jeszcze nasturcja, no za dużo tego, za mało ziemi, żeby to wyżywić i za mało podlewania przede wszystkim i przerzedzania różnych tam zawiązków, kolejnych pędów. No to dlatego to tak się udało bardzo, bardzo średnio, ale fajna ta uprawa w tych donicach, tak inaczej jest tutaj. Ja nie przypadam za uprawą w donicach, bo to jednak właśnie trzeba ciągle podlewać, dbać o ziemię dobrą i tak dalej, ale troszeczkę tutaj różnych rzeczy tam się pozbierało, troszkę dla owadów było, więc nie było tak źle. Tutaj mam z tej strony też tam wszędzie jakieś papryki, właśnie ogórki jeszcze i tak dalej. No i dookoła tu na przykład takie kikuty stoją, to maki są. Już czasem wyglądają na martwe, a czasem jeszcze odżywają. Tu mamy kolejne kwiaty, to wszystko jest w tym roku zaniedbane, ale coś jest, wiecie, tu jakieś tam sobie chodzą nagietki, jakieś tam tutaj aksamitki, to widzicie, coś tam lata i po prostu sobie pracuje, więc po to to było, żeby zwabiać tutaj, żeby i ładniej było, ale też żeby zwabiać zapylacze do ogrodu i niech one jak się tu zwabią, pójdą sobie za chwilę gdzieś dalej jeszcze.
Jeśli chodzi o same grządki, co tutaj uprawiam, to te grządki zostały obsadzone dosyć późno generalnie, bo były tworzone dopiero w tym roku. Tamte były starsze, to troszeczkę miałem tam więcej różnych upraw, ale powiem tylko to, co w tej chwili jest, no bo nie będę już wszystkiego obgadywał na kanale. Trochę tych filmów było, ostatnio mniej, była przerwa, no ale było. Tu mamy pasternak, dlatego że ciężko czasami jest o dobrą pietruszkę. Nieraz nie kiełkuje po prostu, dlatego uprawiam też pasternak, dodaję do rosołu i całkiem przyzwoicie smakuje i sobie radzi. Dużo większy rośnie na przykład niż pietruszka. Trochę selerów, tu jeszcze buraki niedawno były, to zebrałem. Znowu selery i pory, to takie pory bardziej zimowe, niektóre są bardzo brzydkie, bo tam je podgryzają różne dziadostwa. Trochę słoneczników jadalnych, niedużych, jakieś takie porosły, nie za ciekawe, tam trochę większe, ale coś tam rośnie, tam jakieś gdzieniegdzie kapusty trochę poobiadane niżej i kukurydzę też już się powinno właściwie zebrać. Tu znów pory i selery, trochę w tym roku z tym przegiąłem, inne rzeczy już zebrałem albo mi się nie udały. Tu mam jeszcze trochę buraków do zebrania, takie bardzo liche pory i trochę koperku. Tutaj było trochę za dużo rzeczy. Ja bym to ogarnął, ale gdybym to robił, a jak zaniedbałem, to się samo nie ogarnęło. Tu mamy pietruszkę, trochę się tak pokłada, bo tutaj chwasty niedawno wybierałem i też wody zaczyna znowu brakować. Podlewane było dosyć słabo w tym roku, ale generalnie no jest przynajmniej natka, jest pietruszka. Tu mamy najróżniejsze patisony, też widzę, że mączniak już wlazł dawno i trzeba to obrabiać. Cukinie, patisony, kabaczki, najróżniejsze w tym miejscu są. Nie uprawiam w tym roku dyni, bo w zeszłym roku, czy tam 2 lata temu, już nie pamiętam, wszystko poszło do kosza, bo nikt tego nie jadł. Są jakieś tam arbuzy malutkie, bo to też nie było zadbane w ogóle, miało rosnąć w szklarni, ale nie rosło, no i to tak jest. Tutaj w tych nowszych grządkach są już padnięte, widać krzewy melony, o tam już coś podjada go. Są jakieś melony, są jakieś arbuzy, to wszystko malutkie, bo ja nie przerzedzałem, rośnie to tak jak chcę, no i dlatego tak rośnie. Tu jakieś kabaczki, w tej chwili to dużo, bo zostało już zebrane, takie miałem fajne żółte, o tam i takie białe. Tutaj patisony najróżniejsze, tam różne kabaczki, nie kabaczki, cukinie, trochę tego jest. Kapusta, o którą w ogóle też nie dbałem, ale coś tam porosło, jak się pozbędzie człowiek tych brzydszych liści z zewnątrz, to coś tam jeszcze z tej kapusty można zrobić. Tutaj jeden patison wysiany drugi raz nie wszedł w ogóle i to już parę razy był wysiewany. Tu marchew też, jak widać, tylko w jednym miejscu. Tu mam kolejne buraki bardzo późno wysiane. Zobaczymy, czy chociaż trochę na takie zużycie na bieżąco coś tam urośnie. Rzodkiewka, która już dawno temu powinna być zebrana, bo jak widać poszła w kwiat, zdrewniała, Zrobiła się robaczywa, już do niczego się nie nadaje i tak sobie po prostu tam siedzi, nie wiadomo po co. Najróżniejsze sałaty były wysiane, tu jest taka lodowa, tu są takie bardziej liściowe, tamta już w kwiat wybija, już rośnie do góry, więc trzeba ją szybko jeść, póki nie jest jeszcze gorzka. Ale te lodowe na przykład bardzo fajne. Tutaj troszeczkę ogóreczków, fasolka szparagowa taka zielona. Tutaj mamy kolejną pietruchę wysianą. Mamy tak, ogórki szklarniowe miałem tam ze 3 jakieś sadzonki ponadprogramowe. Wsadziłem je tu do ziemi. Jakiś tam ogór gdzieś urósł. <laughs> Trzeba po prostu zebrać. Bób z drugiego siewu już rośnie, bo już jeden był zebrany. Zobaczymy, czy mu się uda cokolwiek dorosnąć. No ale było miejsce, nie miałem weny, siły, czasu, pomysłu na to. Czas to miałem, ale nie miałem siły na nic, to wysiałem to, co wysiałem. Tu fasolka szparagowa, tak to te karłowe odmiany są, bo tam w donicach to tyczne, a tu karłowe taka żółta. Tutaj mamy też nać marchwi. Marchew jest raczej jeszcze mała, bo też późno mi wykiełkowała, ale chociaż trochę tej naci się zużywa. I gdzieniegdzie jakieś tam marcheweczki większe też się znajduje. Fasolka szparagowa taka fioletowa. Tutaj niestety nie było amatorów na brokuła, więc zakwit. No i tak mówię, dam mu zakwitnąć, zobaczymy, co będzie się działo. Okazał się oazą dla wszelkich bzyków. No widzicie, jak tu trzmiel pracuje i coś innego jeszcze tam przyleciało mniejszego, ale czasami to tutaj po 5-6 motyli na jednym siedzi, także jest tego dużo. Tu jakieś resztki takie miałem sadzone, to tam wsadziłem, to już chyba nic nie urośnie z tych bakłażanów tam, ale jakieś tam papryki są nawet niedojrzałe, czy takie tutaj dojrzałe, jakieś ostre cayenne, jalapeno i tutaj jeszcze dwie odmiany, już nie pamiętam, tu Kasia chyba Ingrid rośnie. No to jest wszystko. No jakby tak się przyjrzeć, no to tych plonów tam można naprawdę dużo nazbierać, nie? Jakby tak podejść i to wszystko pooglądać gdzieś tam w środku, tu było zbierane, ja ostatnio zbierałem, to trochę tego jest, ziemia odłogiem nie leży, natomiast jest tego tak o połowę mniej niż mogłoby być. Z jednej prostej przyczyny, po prostu ja się tym nie zajmowałem tak, jak powinienem. A nie zajmowałem się ze względu na różne takie tam swoje problemy i musiałem ograniczyć swoją aktywność. Natomiast pomimo tego, że mało się tym zajmowałem, pomimo, że podlałem ten warzywnik, no szklarnię to może więcej, ale sam warzywnik podlałem może 5 razy w tym roku, w tym sezonie, resztę to liczyłem na deszcz. No to i tak nie jest źle, i tak się zbierze ładnych kilkaset kilogramów różnych warzyw i I przetwory z tego jakiekolwiek i takie do zjedzenia chociażby na bieżąco. No czasem tak jest, że albo się pogoda trafi gorsza, słabszy sezon, albo po prostu człowiek ma słabszy jakiś etap w życiu i też nie może tak się wszystkiemu poświęcić, jakby chciał. Więc no po prostu tak to bywa. Patrz, to jakieś mrówki tutaj, kurde, piach mi tu wyciągają dziady z grządki. No ale słuchajcie, no od czasu do czasu przyjdę, coś tam pozbieram, coś wypielę, coś podleję, troszeczkę zadbam. Nie mówię, że idealnie, widzicie tu te pory niektóre brzydkie, ale ja nie narzekam, bo i tak to jest, nie? Tam o, nawet w takich donicach tam widać jedna papryka, a tam chyba są trzy. No i dobrze, i chociażby z zewnątrz tych, no tam kolejne, to Ingrid taka jest, taka ciemna. Nawet jak tych papryk na zewnątrz zbiorę 10, a tam taka wielka, to Corno di Torgiallo, czy coś tam, tak się nazywa. Jak zbiorę 10 tych papryk, jak zbiorę nie 200 kg pomidorów, tylko 100, jak zbiorę, nie wiem, 30 kg ogórka szklarniowego, a nie 70, czy coś w tym stylu, coś sobie teraz wymyślam, to i tak jest dla mnie dobrze. O szklarni mówiłem w poprzednim odcinku, więc nie będę tutaj przynudzał. Jak ktoś ma ochotę, niech sobie przełączy, nie przedłużam filmu. Chciałem tylko, żebyście tak mniej więcej byli zaznajomieni, co tam się dzieje w ogrodzie, co będzie dalej, czy będą dalej filmy na kanale, czy się zmieni jakaś forma, czy będę musiał się czemu innemu poświęcić, czy co, nie wiem, walczę o swoje, o pracę swoją i wszystko. Mam nadzieję, że mi się to powiedzie. Taki jest plan, a jaka będzie rzeczywistość, to zobaczymy. Na razie nagrywam tyle, ile mogę. Jeżeli to by miał być ostatni film, albo powstać jeszcze 5 filmów, albo tylko 100, a nie 1000 jak do tej pory na kanale, no to trudno. To najwyżej będzie tylko tyle, ale prosiliście, żeby od czasu do czasu chociaż coś tam nagrać, no to spełniam tę prośbę. Dziękuję za zainteresowanie i no i tyle. I zapraszam do komentarzy ewentualnie, żeby podsumować tam, czy fajnie, nie fajnie, jak tam u was to wygląda. Dziękuję bardzo. Do zobaczyska.